Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i zajmuję się bronią białą oraz jestem profesjonalnym trenerem szermierki samurajskiej. Dzisiaj ze mną techniki będzie prezentował Remigiusz Tyfel, drugi dan szkoły y, samurajów i pierwszy dan y, w tanto Jutsu. Y, no więc Remek, jak widzicie, to pewnie się domyślacie, jaki jest ten temat dzisiejszej pogadanki. Jest nim kanabo. Remek ma w swoich zbiorach, że tak powiem, taką nietypową broń. Ona występuje w wielu długościach i również nie zawsze jest zrobiona z drewna. To konkretne kanabo jest chyba ośmiokątne, prawda? I naćwiekowane tutaj takimi ćwiekami, które mają w punkt przenieść przy impakcie całą energię i po prostu roztrzaskać cokolwiek będą stanie na drodze tej broni. Drewniane też się zdarzały, były takie krótkie, długości może wakizashi, również długości miecza. W każdym razie to jest jedna z takich bardziej rozpowszechnionych form, to jest mniej więcej ta długość albo wręcz długości kija, bo żelazne kanabo są oczywiście dużo mniej masywne, ponieważ no, ciężar stanowi problem już przy tym. Nie? To naprawdę wymaga sporo siły. Jak widzicie, Remek nie jest mały i zdecydowanie nie jest słaby, więc to jest dobry operator do kanabo. <laughs> Zasada walki tą bronią w feudalnej Japonii była następująca, że po prostu zmienialiśmy zakutego w zbroję samuraja w już, że tak powiem, puszkę z mielonką raczej. W zasadzie nieważne, gdzie się trafiło, to było źle. Wadą broni jest oczywiście to, że po prostu jest ciężka i zamach dużo zajmuje, władanie nią nie należy do specjalnie jakichś takich wysublimowanych technik, więc też to dużo siły wymaga, stosunkowo powolne. A zaletą no, jest niewątpliwie to, że jak w formacji piechoty ktoś był wyposażony w coś takiego i powiedzmy, że piechota ogólnie raczej była często Przeważnie no, w, wyposażona w yari i jak się już szyk rozbił i na przykład jazda atakowała taki klocek piechoty i ktoś wyskoczył z takim kanabo, no to też jednym ruchem tego narzędzia był w stanie przetrącić nogę czy kręgosłup nie tylko człowiekowi, ale i koniu. Więc tutaj w zasadzie też nieważne, w co się trafiło, czy w człowieka, czy w wierzchowca, dalej było źle. I to jest, jak już przejdziecie, prawda, w yari ten moment, że czubek jest groźny, prawda, i podejdziecie bliżej, no to kluczowe dla przetrwania całej formacji, w sensie całego oddziału, znaczenie ma taki jegomość z kanabo albo jacyś samuraje wyposażeni w naginatę, nagamaki albo odachi, prawda, bo z bliska można porazić przeciwnika konnego bądź pieszego tutaj bez problemu. Włócznią z bliska walczy się do kitu i, no i tyle w temacie. I dzisiaj sobie pokażemy kilka technik. Z racji, że to sprzęt Remka i tutaj Remek zdecydowanie się jakby bardziej z nim oswoił niż ja, no to Remek będzie pokazywał techniki kanabo kontra katana i w drugą stronę ja powiem kilka słów, jakby to wyglądało, gdybym miał kataną mierzyć się z kimś, kto dzierży taką broń. Na wstępie powiem, że wolałbym nie robić tego, w sensie wolałbym nie mieć na, naprzeciwko siebie <laughs> przeciwnika posiadającego taką broń, która nawet jak trafi w miecz, to po prostu złamie go, wygnie go pod kątem prostym lub wytrąci mi go z, z ręki. Także jest tu problem taki, że żadne bloki w ogóle nie działają, zapomnijcie o tym i tak dalej. Lepiej, no Remek jak przywali tym w drzewce broni, takiej jak Yari czy Naginata, to też absolutnie wam nic to nie da. Poza tym, że z taką bronią manewruje się powoli i jest się łatwym celem, bo się też człowiek wyróżnia dla wszelkiego rodzaju łuczników i tam broni zasięgowej, to w walce wręcz jest strasznie, jest po prostu okropnie i okrutnie. To jest tego typu broń. Są w, jakby w tym arsenale broni średniowiecznych czy późniejszych w Europie cepy bojowe, jakieś rzeczy tego typu, kije bojowe też naćwiekowane W różny sposób, czasem są zakończone ostro, żeby się przebijać przez pancerz, ale to też ma swój minus, bo jakby tutaj były ostrza i Remek by się w coś wbił i nie mógł tego potem wyciągnąć, to po prostu każdy następny stojący obok gościu, który ma dowolną broń, choćby to był nóż tej długości, by Remka zwyczajnie, wulgarnie mówiąc, załatwił, prawda? Więc nie zawsze opłaca się ćwiekować broń yy, po prostu yy, takimi ćwiekami z ostrą końcówką. Czasem lepiej, jak ma taką temp, takie tępe te gwoździe tutaj, to wtedy po prostu i tak, i tak, yy, że tak powiem, za, zakończy życie jakiegoś tam yy, wojownika, jeśli go trafi. A przynajmniej nie ma tego problemu, yy, że, że utknie w celu i, i nie będzie mógł dalej prowadzić walki. W przypadku, kiedy broń, że tak powiem, utknie w celu albo zostanie związana z podłożem lub coś się e, dzieje takiego, to po prostu należy tą broń wypuścić z ręki i dobyć kolejną broń, ok? Dlatego samuraj zawsze miał dwa miecze przy sobie co najmniej i zawsze miał dużo różnej broni przy sobie, bo takie rzeczy się zdarzały. Jeśli na przykład jechał konno i ciął od dołu tak z nadgarstka jedną ręką, no to może przeciął kogoś i wykończył i jechał dalej, a może miecz mu został w celu i po prostu musiał wyciągnąć kolejną rzecz ze swojego arsenału. Więc na tym kanale też będziemy się zajmować po prostu takim omówieniem różnych broni e, właśnie z tego arsenału samurajskiego, dobrze? I teraz tak. Generalnie to y, będą w przypadku Remka kombinacje dwóch, może trzech e, ruchów maksimum e, wykonane na jednym przeciwniku. W zasadzie zwykle jeden nawet e, ruch, jeśli jest wcelowany w ciało, wystarczy. Aczkolwiek jeśli Remek chce mieć pewność, że nie wiem, że mi się nie przyfarciło i że na pewno mnie wykończy, no to musi wykonać dwa ruchy. Moja broń jest szybsza, więc ja teoretycznie mogę go tutaj zaatakować, prawda? I służy do cięcia, więc mogę mu odseparować, że tak powiem, dłoń od reszty ręki, ale jeśli Remek zacznie ruch i ja chcę go wyprzedzić powoli, zacznę ruch, bum, to ja ryzykuję, że samym ciężarem mnie tutaj trafi ta broń, nawet jeśli mi się uda go trafić e, jakby wcześniej i tak mnie wykończy <laughs> w ten sposób. Więc to jest hikiwake, remis, aiuchi. I źle, dwa trupy albo dwóch niezdolnych do walki. On nie ma ręki, a ja nie mam obojczyka i może połowy twarzy. Więc to, że oddycham, to jest ten. U niego to też jest kwestia tylko czasu.
Ok, więc ja raczej nie będę wyprzedzał. Jeśli Remek rozpoczyna atak w związku z tym, może się spodziewać, że ja się albo odsunę, albo jak się zgapię, to po prostu inkasuję cięcie. Więc to jest tak, powoli, cięcie na rękę, hop, powiedzmy skośny kąt. Ja tracę tutaj rękę i potem on kończy. I tutaj potencjalnie już definitywnie tracę życie. E, ok, może użyć trochę innego, mniej przewidywalnego kątu, tu od dołu. Bum, i też tracę najpierw broń, potem żebra <laughs> i głowę w końcu. Ok, i tak to wygląda. Jeśli Remek chce bardziej pilnować dystansu, nie pozwolić mi za wszelką cenę skrócić yy, i jakby jego technikę i wyprzedzić, bo ma podejrzenie, że jednak yy, jestem na tyle dobry, że miałoby to sens i ewidentnie się czaję tu, no to powinien zadać cięcie w broń. Ogólnie w przypadku fechtunku to nie jest yy, najmądrzejsza rzecz. Ok, bo jak wy mierzycie w broń, to ktoś chwilę później może mierzyć w was, ale tutaj ten miecz to już by był nie do użytku. I potem kontynuować dokładnie z podobnymi e, pomysłami jak wcześniej, nie? Ok, i to nie ma znaczenia, od dołu trafi i po prostu tą katanę wytrąci, nie? I teraz tak, jest jedna wada tej broni. Spójrzcie teraz sobie, jak Remek będzie robił dynamicznie te kombinacje. Pierwsza, hop. Okay, to zajmuje dużo czasu i druga. Prawda? To jest dużo dłużej niż jak ja bym zrobił analogiczną rzecz, czyli o tak. Ok. Mogę jeszcze to zrobić znacznie szybciej do przodu. Czy tak. Więc moją zaletą jest szybkość, jego zaletą jest zasięg znacznie dłuższy i ogromna siła. W zasadzie nieważne, gdzie mnie trafi. Ok? No i teraz jest tak. Jak mówiłem, to jest bardzo ryzykowne, jeżeli on zaczyna ruch, ja go atakuję i tutaj on mnie bije. Jeśli ja idę do przodu, to zawsze Remek może zrobić krok do tyłu i cięcie. Bum. Też mnie wykończy. Ale jeśli ja jestem bardzo dobry w skracaniu dystansu, no to pełen krok do tyłu nie jest najszybszą pracą nóg. Więc jeśli Albo Remek chciałby odgonić wielu przeciwników, którzy chcą skrócić dystans, kiedy on będzie zajęty innym, walką z innym gościem, albo jeśli ja jestem, tak jak mówiłem, bardzo jakiś żwawy i dobry, to może złapać e, kanabo tak, prawda, jak Yari. Jak ja idę do przodu, to mnie po prostu tutaj utrzymywać na dystans, póki on nie będzie pewien sukcesu ze swoją techniką, ok? Drugie e, furi wadza, czyli takie, taka technika na rozpędzenie przeciwników, e, raczej albo odgonienie jednego przeciwnika, a nie na trafienie bezpośrednie obliczone, to jest po prostu machanie tym mniej więcej wokół własnej osi. Hop. O, stop. Ja bardzo wątpię, żeby ktoś miał na tyle <laughs> jaja, żeby <laughs> zbliżyć się i próbować się między jednym okrążeniem a drugim wyro- wyrobić z jakimś, jakąś próbą ataku. To jest jedna rzecz. A jak nawet, to ja stawiam raczej na Remka w tym momencie, że on szybciej się pozbędzie tego delikwenta, niż tamten skróci dystans, ok? Moja szansa, jeśli ja walczę z Remkiem, jest następująca. Jeśli w ogóle mam pewną przewagę nie kiedy ja atakuję, tylko jeśli on atakuje. On atakuje, cofam się tutaj, tnę najpierw w rękę i potem podobnie. Z racji, że to jest ciężka broń, to jedną ręką naprawdę. No, Remek tam może pomachać jedną ręką tym, bo jest naprawdę silny, ale to nie jest <laughs> preferowana wersja, żeby operować tą bronią spontanicznie w walce. Jeśli ktoś straci chwyt jedną ręką tutaj, to po prostu ta broń ląduje na ziemi i zazwyczaj traci w ogóle kontrolę przeciwnik nad tym, co się dzieje w walce. Więc moja strategia walki z tym by była taka, żeby wywołać atak, jakbym się tak kiwał do przodu, hop, to zaatakował rękę i potem ściął przeciwnika, ok? To jest, że tak powiem, to, co bym robił. Żadne próby atak nie mają najmniejszego sensu. Tutaj po prostu razem ze zdezelowanym mieczem bym miał połamane ręce e, i tak by się to e, skończyło. E, je, jeśli chodzi o próbę wyprzedzenia, to jest tak, on zaczyna ruch, ja idę tak, jak to opadnie do przodu, złamie mi obojczyk, choćby to już taka najbardziej lightowa wersja tego, co może się stać. Ręka mi nie będzie funkcjonować normalnie yy, ze zgruchotanym obojczykiem i co? I nie będę w stanie walczyć po prostu, ok? Jeśli Was interesuje jakby w tym drugim wariancie, zrób łaki, hop, O, tutaj można wykorzystać to, że ja uciekam, przechodzę przez e, waki kamae, tnę po nogach i potem w głowę, co też jeszcze raz, hop. Dość płynny ruch i łatwo go wykonać. W ten sposób mogę odwrócić tutaj ewidentnie nierówne szanse w takim starciu e, katana kontra kanabo, ok? Ale w życiu bym nie chciał mieć przeciwnika uzbrojonego w, w takie narzędzie przed sobą, e, który jeszcze dodatkowo wie, co robi i potencjalnie za pasem i tak ma jakieś wakizashi i tak dalej i jak tam, nie wiem, zamachnie się za bardzo i y, widzi, że się nie wyrobi, to zawsze może coś tam jeszcze zrobić, wypuścić tą broń, zostawić to na ziemi i podjąć ze mną walkę w innym dystansie, krótszą bronią. Więc no to, to jest naprawdę nie, nie, niełatwa sprawa wygrać z tym. Raczej bym stawiał na kanabo tutaj. Dobrze. To dzisiaj już to jest wszystko. Eee, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jak wam się podoba tego typu content, to ja będę e, umieszczał e, częściej e, jakieś takie krótkie pogadanki e, i kilka technik e, różnymi brońmi japońskimi. Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia następnym razem.